Przedszkole z widokiem to nowo wybudowana placówka, która zapewni Twojemu dziecku lepszy start. Oferujemy ciekawe i urozmaicone zajęcia dydaktyczne, naukę języka angielskiego, zajęcia muzyczno-rytmiczne, zajęcia plastyczne i gimnastyczne oraz zdrową i pyszną kuchnię. Tylko u nas promocja dla dzieci z Nowego Targu i okolic. Sobota dniem otwartym dla rodziców. Więcej informacji pod numerem 604 151 447.
Nie szukaj banku daleko. Jesteśmy tutaj od pokoleń. Tatrzański Bank Spółdzielczy. www.tatrzańskibs.pl.
Sponsorem programu jest ośrodek narciarski Kotelnica Białczańska.
Wygląda na to, że zima ten rok odpuściła sobie, racząc nas ciepłym, kojącym słońcem. Mimo to nie powinniśmy zapominać o rozwadze podczas jazdy samochodem. Jest środa, 19 lutego, Piotr Starmach. Zapraszam na dzisiejsze wydanie wiadomości. Przez kilkanaście lat w stolicy Podhala mieszkańcy marzyli o miejskiej pływalni. Stary basen jest dzisiaj totalną ruiną, a także jeszcze do niedawna siedliskiem narkomanów i chuliganów. Dzisiaj obiekt jest już zabezpieczony, a nowotarżanie mogą się cieszyć nowo otwartym obiektem rekreacyjnym. Dotychczas z naszych ostatnich relacji mogliście Państwo poznać jego wnętrze, a od rana jest on dostępny dla wszystkich.
Dziś rano doszło do historycznego wydarzenia. Basen miejski w Nowym Targu został nareszcie otwarty. Dla większości mieszkańców miasta i regionu to wspaniała wiadomość, bo po długoletniej przerwie w stolicy Podhala w końcu można popływać.
Mamy już swoich pierwszych klientów. Dzisiaj przed otwarciem wianuszek ludzi ustawił się, czekając z niecierpliwością na ten moment. Odwiedziło nas w pierwszym rzucie, w pierwszej godzinie około 40 osób.
Jeszcze do niedzieli potrwa rozruch technologiczny basenu, a przy tej okazji obowiązywać będzie promocyjny cennik. Za godzinę pobytu dorośli zapłacą 5 zł, a uczniowie nowotarskich szkół oraz dzieci zapłacą tylko 2 zł.
Liczymy na to, że w tym okresie no, więcej osób będzie miało szansę skorzystać. Cennik, który wcześniej już był podawany do wiadomości publicznej, też oferuje przystępne ceny.
Więc mam nadzieję na rzeszę swoich klientów.
Pływalnia miejska oferuje 25-metrowy basen sportowy, mały basen do nauki pływania oraz basen rekreacyjny z masażami wodnymi. W budynku znajduje się również brodzik dla dzieci i dwie niecki jacuzzi. Zadbano także o rozrywkę w postaci 45-metrowej zjeżdżalni. Jest więc praktycznie, a zarazem ciekawie.
Przyszłam tu popływać, można popływać. W końcu mamy gdzie pływać. Więc jakby to jest dla mnie główny aspekt tej pływalni.
My przyjechaliśmy do was tutaj na ferie, ale nie macie śniegu, to chociaż masz nowy basen, więc jest cudnie.
Bardzo mi się podoba tutaj. Szczególnie jest obiekt zadba o dzieci, jak i dorosłych.
Data oficjalnego otwarcia nie jest jeszcze znana, ale wiadomo już, że będzie to dość interesujące wydarzenie.
Planowane ono jest do miesiąca czasu. Wtedy planujemy zorganizować imprezę z większą pompą, z obecnością burmistrzów miasta, być może jeszcze jakichś innych szacownych gości.
Od poniedziałku 24 lutego mieszkańców miasta, regionu, a także turystów obowiązywać będzie już regularny cennik, który dostępny jest na stronie internetowej pływalni www.basennowytarg.pl.
W tym sezonie zima nas oszczędza, przez co także drogi niepokryte śniegiem teoretycznie nie powinny być śliskie. Mimo to wciąż dochodzi do wypadków i kolizji na drogach. Dlaczego i jaka jest tego przyczyna? O tym opowiedział Piotr Twardowski.
Brawura, bezmyślność, pech czy może drzewo przy drodze. Nieodpowiedzialność kierowców zawsze niesie ze sobą zagrożenie. I to nie tylko dla nich samych, ale także dla osób z nimi podróżujących, czy przypadkowo znajdujących się w pobliżu ludzi. Za każdym razem przyczyna jest inna, ale może podobna. Jak sprawić, by podhalańskie drogi były bezpieczne?
Prędkość trzeba dostosować przede wszystkim do panujących warunków, które są warunki, jakie warunki atmosferyczne, jak również trzeba dostosować do stanu nawierzchni drogi. To bez względu, to są dwie podstawowe rzeczy, które bezpośrednio wpływają na nasze bezpieczeństwo.
Mimo upływu czasu w pamięci wciąż pozostaje tragedia, do której doszło w Czarnym Dunajcu we wrześniu ubiegłego roku. Niepotrzebne trzy śmierci. Niepojęty ból rodzin i znajomych młodych ludzi. Ból, którego nic nie ukoi.
Może troszkę zwolnić. Trochę pomyśleć o tym, że 5 minut nikogo nie zbawi.
Otcu jest żal, przecież nie, żeby mógł jeszcze żyć, a tu już trzeba się brać na drugi świat. No ale tak jak ci tu poginęli, no to To jest co? No to jest to, że za szybko jechał. No, nie zdawał sobie sprawy, że wiezie ludzi, nie?
Potrzeba przeżywania takich dosyć ekstremalnych i intensywnych przeżyć jest typowa w wieku dorastania, czy dojrzewania, czy już przechodzenia w wiek dorosły. Tutaj mamy właśnie ten problem, że dopóki taka sytuacja jest w pełni kontrolowana, jeżeli w pełni funkcjonuje świadomość młodego człowieka i on intelektualnie potrafi objąć ją swoim rozumem i przewidzieć pewne konsekwencje, no to zagrożeń specjalnych nie ma.
Wówczas kierowca miał za ciężką nogę. Mimo tej gorzkiej jesiennej lekcji do poważnych zdarzeń z powodu lekkomyślności znowu dochodziło. Po ostatniej tragedii w Skawie, gdzie pod kołami samochodu kierowanego przez pijanego 24-latka zginęła matka dwójki małych dzieci, opinii społecznej znowu otworzyły się oczy. Ale czy na długo? Przecież nie trzeba być pijanym, by zdarzyło się nieszczęście. We wtorek na drodze przez Baligówkę w rowie wylądował samochód kierowany przez świeżo upieczonego kierowcę. 20-letnia dziewczyna prawdopodobnie rozmawiała przez telefon.
20-letnia mieszkanka Załucznego, kierując samochodem marki Mazda, z nieustalonej przyczyny straciła panowanie nad pojazdem i dachowała. W wyniku tego zdarzenia odniosła ciężkie obrażenia ciała i nieprzytomna została przetransportowana helikopterem do szpitala w Krakowie.
Do poważnie wyglądającego zdarzenia doszło również w poniedziałkowy wieczór w Sieniawie. Tym razem kierowca dostawczego busa wjechał w głęboki rów. Na szczęście mężczyźnie nic się nie stało. Lecz w obu przypadkach w Czarnym Dunajcu wspólnym elementem były przydrożne drzewa. I choć we wtorek 20-latka trafiła tylko na jego pień, wciąż pojawiają się głosy, że drzewa stwarzają bezpośrednie zagrożenie. Ale czy na pewno?
Zawsze do zdarzeń dochodziło i niestety nie możemy wykluczyć, że do tych zdarzeń nie dojdzie ponownie. I nie ma to w zasadzie, ciężko powiedzieć, czy drzewa wpływają. Wiadomo, jeżeli dojdzie do nieszczęśliwego zdarzenia i samochód uderzy w drzewo, wiadomo, że obrażenia są cięższe w skutkach. Giną ludzie. Niemniej jednak nie tylko od drzew giną ludzie, lecz przede wszystkim od własnej brawury i od, tak jak już wspominałem, od warunków panujących na drodze.
Noga z gazu, trzeźwy umysł i rozwaga. To prawdopodobnie jedyne połączenie, które pozwoli nam bezpiecznie podróżować. Przecież życie tu na ziemi jest tylko jedno.
Praca na gospodarstwie rolnym od zawsze kojarzy się z ciężką pracą. Niestety wiąże się to też z zagrożeniami, jakie za sobą niesie. Od wielu lat systematycznie podnoszony jest poziom bezpieczeństwa wykonywanych prac w gospodarstwie, jednakże wciąż dochodzi do tragicznych zdarzeń, które nie pozwalają zapomnieć o tym, że jeszcze jest wiele do poprawy. Dlatego też Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego już po raz 12 zaprasza do wzięcia udziału w ogólnokrajowym konkursie na bezpieczne gospodarstwo rolne. Założenie konkursu jest proste. Nagradzać tych, którzy najbardziej jak tylko potrafią starają się zachować bezpieczne warunki w pracy na gospodarstwie rolnym. A potencjalnych zwycięzców w powiecie tatrzańskim nie brakuje, gdyż z roku na rok przybywa rolników, którzy nie tylko skrupulatnie przestrzegają wymogów bezpieczeństwa, ale również inwestują we własną działalność znaczne sumy pieniężne.
Jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, są gospodarstwa naprawdę bardzo ładne tutaj na naszym terenie. W poprzednich edycjach mieliśmy gospodarstwa, które brały udział w konkursie i dochodziły do etapu wojewódzkiego i były również na etapie wojewódzkim laureatami. Więc są gospodarstwa bardzo ładne pod względem bezpieczeństwa, no ale spotykamy też również gospodarstwa, w których mamy duże zastrzeżenia, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo.
Aby z bliska przyjrzeć się pracy na gospodarstwie oraz niebezpieczeństwom czyhającym w trakcie jej wykonywania, odwiedziliśmy spółdzielnię Gazdowie w Leśnicy prowadzoną przez Kazimierza Furczonia. Jak zaznacza, jest szczęśliwcem, gdyż na jego gospodarstwie nigdy nie doszło do żadnych wypadków. A o nie łatwo, bo niemalże na każdym kroku można im ulec, począwszy od spadnięcia z drabiny, niezachowanie odpowiedniej ostrożności przy ciężkich maszynach, aż po niespodziewane zachowanie zwierzęcia, które może nam zrobić krzywdę.
Do niedawna była to praca jedna z najbardziej niebezpiecznych. Wiadomo, co się robi przy koszeniu na polu, przy wożeniu ciągnikiem, jak jest ślisko, jak jest to. Te prace są bardzo niebezpieczne, trzeba uważać. Jedno z najbardziej niebezpiecznych jest koszenie. Trzeba najbardziej uważać na koszenie. Mamy górzysty teren jedno i ciągniki się przewracają. I na to w szczególności z tym jest bardzo dużo wypadków. Tu ludzie nie znają sobie za późno, później świadomość sobie znają, jak już jest po tragedii.
To właśnie w celu poprawienia bezpieczeństwa na gospodarstwach powstał konkurs, który doczekał się już 12. edycji. Dzieli się on na trzy etapy. Najpierw rejonowy, potem wojewódzki, kończąc na ogólnokrajowym. Na każdym etapie wyłaniani są zwycięzcy, którzy nie tylko przechodzą do kolejnego etapu, ale również są nagradzani. W trakcie konkursu gospodarstwa są odwiedzane oraz dogłębnie sprawdzane i tak na przykład zwraca się uwagę na maszyny, czy posiadają osłony, które mogłyby ochronić przed wypadkiem, czy progi w pomieszczeniach gospodarczych, które można byłoby w jakiś sposób wyeliminować.
My jako KRUS osobom, które zgłoszą się do konkursu przez wizytację w gospodarstwach rolnych, pomagamy jakby Przystosować gospodarstwo rolne do bezpiecznej pracy. Czasem to są działania, które nie wymagają od rolnika jakichś dużych nakładów finansowych. Czasem wystarczy uporządkowanie gospodarstwa rolnego, uporządkowanie miejsca pracy.
Zgłoszenia są przyjmowane do 14 marca. Każdy chętny, który chce wziąć udział w konkursie, wystarczy, że zgłosi się do najbliższej placówki KRUS-u. Przewidziane są liczne nagrody, m.in. narzędzia rolnicze takie jak wiertarki, szlifierki czy urządzenia do obróbki drewna. W zeszłym roku zwycięzca konkursu odebrał nowoczesny ciągnik rolniczy, więc możemy zgadywać, że i w tym roku nagroda główna może być równie cenna. Od 1 stycznia tego roku mieszkańcy Niedzicy Zamek stanowią zupełnie nową społeczność. Chociaż od lat w nazwie i poczuciu przynależności stanowili odrębną grupę, to wedle przepisów administracyjnych należeli do miejscowości Niedzica. Do tej pory nie istniała bowiem wieś Niedzica Zamek. Teraz to się zmieniło.
28 stycznia Rada Gminy Łapsze Niżne jednogłośnie podjęła uchwałę o nowych nazwach ulic w miejscowości Niedzica Zamek. To dziewiąta wieś w tej gminie, która mimo różnych perypetii ostatecznie stała się odrębną jednostką administracyjną.
Mają perspektywy rozwoju gospodarczego, turystycznego, więc bardzo prężnie się rozwija ta część gminy, oczywiście z lokalizacją przy samym jeziorze Czorsztyńskim, więc ta perspektywa rozwoju jest bardzo ekspansywna.
Niedzica Zamek funkcjonowała przez miniony rok jako osiedle. Był to jeden z kroków ku wyodrębnieniu tego terenu z miejscowości Niedzica. I mimo zdecydowanego sprzeciwu mieszkańców Niedzicy, bowiem 72% biorących udział w konsultacjach społecznych było przeciwnych podziałowi, gmina postanowiła wyodrębnić nowe sołectwo, gdyż jego odrębność i tak funkcjonowała już od wielu lat.
W wykazie wsi, w statucie gminy pojawi się dziewiąta wieś formalnie, bo ona była od zawsze, to w zasadzie nie zmienia dla podziałów środków na poszczególne sołectwa nic, bo dotychczas podział był też na poszczególne sołectwa tak dzielony, żeby każda wieś mogła się rozwijać gospodarczo i turystycznie.
Dla mieszkańców Nowej Wsi, prócz zmiany meldunku, a co za tym idzie wymiany dokumentów, praktycznie nic się nie zmienia. Podkreślają oni, że to przede wszystkim radość z odrębności i możliwości samostanowienia.
Mamy własną odrębność, nie? I terytorialną, no można to tak nazwać, nie? Bo administracyjną inaczej, no bo jesteśmy wioską, nie? Mamy wszelkie prawa tak jak inne wioski, a nie osiedla. No i z tym się czujemy na pewno lepiej.
No i każdy mieszkaniec cieszy się z tego, nie, że nie jest tam jakąś częścią Niedzicy, która jest tam 3 km, nie, tam 3 km, tylko że jest mieszkańcem Niedzica Zamek. Tak to brzmi inaczej.
W Niedzicy Zamku powstanie 11 ulic, m.in. Zamkowa, Nad Zalewem, Stroma, Salamonów, Cicha czy Profesorska. Wraz z nadaniem nowych nazw posesjom zostaną przydzielone numery, co dotychczas było zmorą, zwłaszcza dla turystów.
Wreszcie będziemy mieli ulice. Niech to będą dwie na krzyż, ale będą ulice i będzie na pewno ułatwiony dojazd turystów. Bo w tym momencie, no to no proszę zobaczyć, sąsiad ma 72, 40, my mamy 22. No i teraz jak ja mam potencjalnemu klientowi powiedzieć, jak on ma do mnie dojechać? No, tam w prawo, tam w lewo, gdzieś na tej zasadzie.
Nowa miejscowość i ulice mają służyć głównie turystom, którym będzie teraz zdecydowanie łatwiej poruszać się po miejscowości. Dla samych mieszkańców niewątpliwie duże znaczenie będą miały też finanse, o których sami będą mogli teraz zdecydować.
Polscy skoczkowie po bardzo udanych Igrzyskach Olimpijskich wracają do kraju. Teraz mogą pozwolić sobie na odrobinę odpoczynku przed kolejnymi zmaganiami w Pucharze Świata. Można byłoby pomyśleć, że naszych podopiecznych na czele z Kamilem Stochem czeka gorące przywitanie. Jak przekonuje nas nasz reporter Marcin Szkodziński, nic bardziej mylnego.
Kamil Stoch po zdobyciu dwóch złotych medali na Igrzyskach Olimpijskich w Soczi wraca na Podhale. Niestety nie będzie czasu na świętowanie i powitanie naszego dwukrotnego złotego medalisty przez mieszkańców Podhala i kibiców, jak to miało miejsce po zdobyciu przez Kamila tytułu Mistrza Świata w 2013 roku. Olimpijczyk przez te kilka dni chce odpocząć i spędzić czas z rodziną, zanim uda się na kolejne zawody Pucharu Świata. Powitanie Kamila ma się jednak odbyć tylko w późniejszym terminie. Planowane są nawet dwa oficjalne powitania naszych olimpijczyków. Wzorem poprzedniego roku jedno odbędzie się w Zębie, a drugie ma być po zakończeniu Pucharu Polski na Wielkiej Krokwi.
To jest miejsce szczególne dla polskich skoków. Tu Marusarz, tu wielu, wielu wspaniałych skoczków. Tu Małysz otworzył też to piękne kibicowanie dla skoków polskich. Tutaj właśnie Stoch rozpoczął swoją taką mocną karierę, więc to przywitanie naszych skoczków wszystkich powinno być tutaj. Natomiast na pewno też, z tego co wiem, będą zaproszeni skoczkowie do Zębu.
Powitanie Kamila Stocha na Podhalu będzie szczególnym wydarzeniem, bowiem po raz pierwszy w historii Polski skoczek zdobył dwa złote medale Igrzysk Olimpijskich. Kibice liczą także, że podczas powitania Kamila będzie więcej okazji do świętowania, bowiem przed naszym najlepszym skoczkiem jeszcze Mistrzostwa Świata w lotach narciarskich oraz możliwość zdobycia kryształowej kuli za zwycięstwo w końcowej klasyfikacji Pucharu Świata.
To już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy na dzisiaj. Zapraszam na piątkowe wydanie wiadomości. Dobranoc.
Sponsorem programu był ośrodek narciarski Kotelnica Białczańska.
Nie szukaj banku daleko. Jesteśmy tutaj od pokoleń. Tatrzański Bank Spółdzielczy. www.tatrzańskibs.pl.
Przedszkole z widokiem to nowo wybudowana placówka, która zapewni Twojemu dziecku lepszy start. Oferujemy ciekawe i urozmaicone zajęcia dydaktyczne, naukę języka angielskiego, zajęcia muzyczno-rytmiczne, zajęcia plastyczne i gimnastyczne oraz zdrową i pyszną kuchnię. Tylko u nas promocja dla dzieci z Nowego Targu i okolic. Sobota dniem otwartym dla rodziców. Więcej informacji pod numerem 604 151 447.